Cześć, jestem Ignaf i w dzisiejszym odcinku przedstawię wam deskę elektryczną, która jest robiona samodzielnie przez, przez tego pana, który właśnie się rozpędza. Udało mu się wystartować.
Zatrzymałem Endomondo, przez co jakieś nam, nie wiem, tak i tak e, nie zaliczyło, czyli jakieś dwa, dwa, nie no, może kilometr, może półtorej nam nie zaliczyło. Także
No to dobry test zasięgu <laughs> zrobiliśmy.
dokładnie.
W taki sposób można włączyć deskę. Najpierw włączamy tutaj, przełączamy.
Jak zapipczy nam tak, uruchamiamy pilota, dźwignia w dół i już jest połączona.
Także odbywa się to bardzo szybko. Czyli odbywa się to bardzo szybko, nawet tak naprawdę szybciej niż w onboardzie, bo w onboardzie tak naprawdę musimy przez pięć sekund przytrzymać ten przycisk, tutaj na pilocie przez pięć sekund, więc dłużej to trwa. To jest przewaga mojej deski, że mogę ruszać tak naprawdę z, nie odpychając się, czyli patrz, patrzcie, stoję
No ale też taka różnica, że...
i ciach, i jadę. Patrz. O. No, no ten silnik walczy po prostu.
Czekaj, bo... No po prostu silnik jest mocniejszy od koła.
I...
Nie trafiony.
Przez to, że mam taką wspaniałą y, aurę dzisiaj i w ogóle w Polsce zimę, no to przycisk, przycisk się zaklinował. I teraz, y, bo tam piasek wpadł po prostu i nie, no próbuję to... O dobra, może się... No nie, no bo normalnie ten przycisk jest jeszcze bardziej wysunięty, a teraz jest... Nie wiem, może już będzie działać teraz, może nie będę po prostu wy... wyłączać tej deski i... Dobra, no, odcisnęło się. Dobra, może będzie działać. To właśnie to jest fajne w onboardzie, że kiedy deska się sama wyłączy albo samoistnie się rozłączy z pilotem, to ona automatycznie zwalnia. I też nie zwalnia na tyle szybko. Yy...
A wiesz co ci powiem? Moja deska też zwalnia, jak ją wyłączę albo pilot się rozłączy.
A, no to super.
Tak, bo to jest po prostu wina, wina odbiornika. Po prostu deska nie dostaje sygnału gazu i...
I ten, i ten silnik hamuje dzięki temu i super jest, bo też nie hamuje jakoś gwałtownie, więc yy, hamuje nad, moim zdaniem idealnie.
I tak, tak.
To jest naprawdę fajne, że to jest.
Dobra, no może będzie działać. Najwyżej, no nie wiem, co zrobimy.
Włącznik na górze robi naprawdę sporo niż włącznik.
No i twój włącznik, twój włącznik jest taki bardziej mechaniczny, co nie?
No tak, tak.
Co jest, co jest, co jest dobre. Moim zdaniem, bo jest taki bardziej, bo ja mam z tym włącznikiem problem, bo ja muszę go paznokciem naciskać, bo, bo muszę go do końca tam dociskać, a jak ręką, a jak palcem dociskam, to jest strasznie boli, a twój ciach, mogę wyłączyć
No. Tak, możesz.
i ciach i, i nie ma problemu, a u mnie niestety są problemy, no ale u ciebie są też inne <laughs> problemy. No ka każdy, każda deska ma swoje wady, tak, zalety.
No niestety.
Mam się odepchnąć, tak? I, i bardzo powoli do, dodawać gaz.
Musisz się odepchnąć. Tak, najlepiej się przechylić w stronę odwrotną silnika.
Ja się boję dodawać gazu, serio.
Musisz leciutko dodawać gazu. Już było blisko.
Czy ona może tak szarpnąć trochę? No bo ja...
Troszkę może szarpnąć.
Bo ona tak... Nie wiem, czy to jest dobrze, czy, czy ja nie wiem, czy ja mam dodawać gazu, czy właśnie hamować.
No. Nie, jak, jak, jak nie chcę ruszyć, tylko cały czas tak wibruje, to po prostu musisz jeszcze raz.
Ja się...
Patrz, patrz, pokażę ci, czekaj. Jedno odepchnięcie, przechył.
Już jedzie. <laughs> Muszę to założyć, bo jak mi wypadnie, to ja będę dalej jechał. To jest ustawione teraz tak, że nie ma hamulca. I tutaj mogę to pokazać, że jest tak dociśnięty na maksa i to, i to jest na luz.
Tak. Czekaj.
To nie jest hamulec tak naprawdę.
Głupia.
A tak naprawdę jakbym puścił teraz, to no to ten drążek zatrzyma się w połowie i to jest około osiemnaście kilometrów, dziewiętnaście na godzinę wtedy się jedzie. Można tak naprawdę nic nie robiąc jechać po prostu deską. O, jadę!
Ignaf pojechał. E, mam nadzieję, że się nie wywróci na mojej desce. I właśnie nawraca, tylko że on może mieć problem z tym, ponieważ nie umie ruszyć z tej deski. W sumie ja też mam trochę problemy. Będziemy go zaraz widzieć zapewne. O, już jedzie.
Ale fajnie.
E, ogólnie problem jest taki, że na razie nie wiem, ile zostało baterii, ponieważ przejechaliśmy już jakieś chyba siedem kilometrów, może osiem, a tu jest bateria bardzo mała, pięć amperogodzin.
O! Tak się hamuje na tej desce.
I jak tam doznania?
Bardzo fajnie, aczkolwiek nogi mi się trzęsą, nie wiem czemu. Czy z zimna, czy ze strachu, nie wiem. Fajnie się jeździ. Chociaż myślę, że to pudełko troszeczkę przeszkadza w jeździe. Na razie się nie, nie rozpędziłem jeszcze do końca, też bez hamulców się troszeczkę boję jeździć. Jest zrywniejsza chyba, ale nie można tak jakby za, za bardzo gwałtownie przyspieszać, bo się wtedy pasek przekręca. Po prostu jest na razie za słabo naciągnięty. Jak będzie mocniej naciągnięty, to pewnie można będzie szybciej przyspieszać, bo deski z paskiem mają szybsze przyspieszenie, ale trochę mniejszą prędkość maksymalną, a deski, które mają silniki w kołach, no to te różnice oczywiście nie są zbyt duże, ale deski takie jak onboard, które mają silniki w kołach, mają trochę wolniejsze przyspieszenie, ale większą prędkość maksymalną. Co? Dobrze powiedziałem?
Ręce i odpadają!